Witam wszystkich w nowym odcinku Shortpressu. A w dzisiejszym wydaniu Liga Językowa, testy gimnazjalne, Akademia z okazji Dnia Uchwalenia Konstytucji 3 maja, wyjazd do Filharmonii. Angelika Dyndał, witam i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Niedawno w naszym gimnazjum odbywała się Liga Językowa. Liga odbywa się pod kierownictwem pani Edyty Pokrywka oraz pani Diany Miśbobko. W pierwszym etapie drużyny każdej klasy miały okazję wykazać się wiedzą ogólną na temat krajów niemiecko- i anglojęzycznych, natomiast w drugim wiedzą na temat świąt i zwyczajów w tych krajach. W trzecim etapie każda z klas przedstawiła scenkę w dowolnym języku. Na chwilę obecną po drugim etapie prowadzi klasa trzecia A, ale wszystko może się jeszcze zmienić. Wyniki poznamy podczas Dnia Języków, który odbędzie się już niebawem. Na zwycięzców czeka atrakcyjna nagroda. W dniach 23, 24 i 25 kwietnia uczniowie trzecich klas przystąpili do testów gimnazjalnych. W dniach 23, 24 i 25 kwietnia w godzinach od 9 do 13 na hali sportowej w Adamówce trzecioklasiści przystąpili do testów gimnazjalnych. We wtorek, czyli 23 kwietnia, gimnazjaliści pisali część humanistyczną, w środę część matematyczno-przyrodniczą, natomiast w czwartek część językową. Trzymamy kciuki za wyniki naszych kolegów i koleżanek. 29 kwietnia odbyła się Akademia z okazji uchwalenia Konstytucji 3 maja. Na szóstej godzinie lekcyjnej uczniowie i nauczyciele naszego gimnazjum spotkali się na hali sportowej podczas Akademii z okazji Dnia Uchwalenia Konstytucji 3 maja. Uczniowie przybliżyli nam wszystkim historię i opowiedzieli o Konstytucji uchwalonej 3 maja. Gratulujemy świetnego występu.
Z Tobą chcę kroczyć do celu życia, miłością pięknem wciąż się zachwycać. Dla Bożej Żyć i umierać, promienie szczęścia wokół rozsiewać.
30 kwietnia uczniowie naszego gimnazjum uczestniczyli w wycieczce do Filharmonii w Rzeszowie. Niedawno uczniowie gimnazjum oraz szkoły podstawowej w Majdanie Sieniawskim mieli okazję uczestniczyć w wycieczce do Filharmonii w Rzeszowie. Obejrzeli spektakl pod tytułem Romeo i Julia. Według wszystkich uczestników wyjazd był bardzo udany i z chęcią by go powtórzyli. To już wszystko w tym wydaniu. Dziękujemy i zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka.